Czy GW poprawia profil lipidowy? Tak, GW realnie poprawia profil lipidowy i robi to naprawdę efektywnie. Co się wtedy dzieje? No, nasz dobry cholesterol, czyli HDL, rośnie w górę, LDL, czyli ten zły cholesterol, spada i również spadają trójglicerydy. Mamy wtedy lepszy stosunek HDL do LDL. Dlaczego tak się dzieje? Bo GW karderyna aktywuje receptory PPAR-delta, które zwiększają spalenie kwasów tłuszczowych, poprawiają wrażliwość insulinową i zmniejszają odkładanie lipidów w wątrobie i w krwi. GW jest często stosowany u osób na TRT, ale również osób, które stosują środki dopingujące, wiadomo takie, które negatywnie wpływają na profil lipidowy. Efekt poprawy lipidów widać w badaniach krwi już po kilku tygodniach i uwierzcie mi, że działa lepiej niż większość suplementów na cholesterol. Co jest dosyć ważne, to fakt, że poprawia tego profilu lipidowego jest w trakcie stosowania GW. Po odstawieniu, wiadomo, wracają do punktu wyjścia i pamiętajcie, że GW nie naprawia złej diety. I jeżeli źle stosujemy środki dopingujące, czy choćby nawet terapię z testosteronem, to nawet GW nie będzie w stanie pomóc. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat GW karderyny i nie tylko, to zapraszam do śledzenia strony researchlab.store.